Ogólnie idę na rolki. Nie gdzieś daleko, bo na taras. Ale czasami warto się ruszyć. No wakacje nie dopisują tak bardzo, bo ciągle leje, ale akurat teraz jest taki moment, że nie leje, więc idę. Trzeba korzystać. Dobra. Wychodzimy. Ojeju. <laughs> Zimno, szczerze mówiąc, jest bardzo zimno. Zapomniałam trochę, jak się jeździ na rolkach, szczerze. Więc trzeba się naduczyć. <laughs> Dobra. Ojeju, <laughs> jak się dziwnie jeździ, bo dawno nie jeździłam. Jeździłam no jakby na rolkach, ale takich innych, czarnych. A one są jakby w ogóle inne. No więc trudno. Soda pop, ej. <laughs> XD. Soda. Co myślicie nad takim zdrowym ruszaniu się? Twarzy nie pokazuję, ale może kiedyś się to zdarzy. <laughs> Ale się dziwnie jeździ, jeju. What the hell? Tak bardzo dziwnie się jeździ, jakby tu była górka jakaś. No bo chyba jest nawet, ale nie wiem. Ale tak jak się jeździ, to tak czuć to. No nie wiem. Dobra, ja już wam nie zanudzam. Później może będę jeszcze grała z wami no, w Robloxa. Na razie.